Cześć, witajcie w Bułgarii.
No siema.
Właśnie dotarliśmy, jesteśmy już w pokoju, w hotelu, także zrobię Wam zaraz mały room tour, ale musimy Wam powiedzieć,
Fajnie, zajebiście.
że pokoje fantastyczne, ogromny jest ten pokój, także zacznę od wnętrza. Hotel nazywa się Bella Vista Beach Club, czterogwiazdkowy. Wchodzimy do pokoju. Pokój jest naprawdę ogromny. Mamy tutaj szafę. Dosyć sporo, także rozpakujemy rzeczy. Pokój, <laughs> jestem ja, jest duże lustro. Pokój wygląda naprawdę super. Ogromne łóżko, dużo miejsca, ładnie wszystko jest zagospodarowane, pięknie lampy dają klimat. Także muszę Wam powiedzieć, że jest super, czysto, świeżo. Teraz pokażę Wam balkon. Co prawda nie mamy widoku na morze, ale balkon jest całkiem spory. Nawet mamy suszarkę. Powiem Wam, że bardzo przyjemnie jest tutaj cisza, także bardzo się cieszę, że jest tak klimatycznie. Można posłuchać, jak ptaszki ćwierkają. Tak wygląda z tej strony. Została nam jeszcze do pokazania łazienka, ale pokój wygląda super. I łazienka też. Jest oczywiście klimatyzacja sterowana, a łazienka wygląda tak. Jest również przestronna i bardzo duży prysznic. Spokojnie można się <laughs> kąpać w kilka osób.
Także póki co tyle. My na chwilę jeszcze schodzimy do recepcji odebrać nasze dowody i wracamy. Musimy się odświeżyć i odpocząć, bo sama podróż przebiegła bardzo sprawnie, bardzo szybko. My lecieliśmy z biurem podróży TUI, także naprawdę wszystko poszło gładko, sprawnie i przyjemnie. Także już nie przedłużam, my widzimy się później i możecie nam życzyć przyjemnych wakacji. Witam z powrotem, przysiadłam tutaj do Was na sofie na chwilę i muszę Wam powiedzieć, że jakie tutaj jest rewelacyjne światło do nagrywania. W każdym razie, jak widzicie, ja się troszeczkę ogarnęłam, Oli chwilę pospał, natomiast ja się przebrałam, wykąpałam, pomalowałam troszeczkę i zaraz ruszamy nad morze. Byłam też chwilę posiedzieć w holu. Oczywiście zdjęcia, jak już to oglądacie, to wszystkie zdjęcia na Instagramie są i na Instastory też robiłam relacje. Rozmawiałam też z moją mamą przez Facebooka, bo tam na dole jest internet dobry, w pokoju bardzo średni, <laughs> że tak powiem, chociaż jeżeli będziemy dodawać zdjęcia, no to oczywiście jest ok. Byliśmy też na obiedzie i restauracja, jedliśmy w środku, potem poszliśmy troszeczkę na zewnątrz posiedzieć. Naprawdę dań jest mnóstwo. Ja wzięłam trochę rzeczy na mały talerzyk, żeby wszystkiego popróbować. Oczywiście na vlogu zobaczycie, jak restauracja wygląda, co można dobrego zjeść. Ja zjadłam trochę oliwek, papryki pieczone, które były piekielnie ostre, ale bardzo mi smakowały. Ser, który jest słony, jest przepyszny. I tam jeszcze rybkę zjadłam, która też równie była bardzo dobra, bardzo smaczna. Oczywiście na deser jeszcze wzięłam ciastko i myślałam, że będzie to takie słodkie jak w Turcji, natomiast powiem Wam, że bardzo przyjemne ciastka. Wzięłam ciastko kruche, takie maślane z nadzieniem, z takiej jakby bitej śmietany i do tego ciasteczko jeszcze z polewą cytrynową.
Masa jest jedzenia, słodkości jest równie dużo, nawet są lody, które możecie sobie po prostu nałożyć w gałkę do wafelka. Natomiast no, my z Olim nie tolerujemy laktozy, więc akurat z tego nie korzystamy. Natomiast nawet jak nie tolerujecie laktozy, to jest mnóstwo innych zamienników, żeby sobie dobrze zjeść. Jest już południe, oczywiście jeszcze przed nami jest kolacja. Ja jeszcze do obiadu wzięłam czerwone wino, które było takie półwytrawne, delikatne, ale wspaniałe. Także restauracja jest i na zewnątrz, i w środku, ale to oczywiście jeszcze Wam dzisiaj pokażę. Teraz już się troszeczkę ochłodziło. Bałam się, że tutaj będzie zimno, a wzięliśmy praktycznie same letnie rzeczy, jedną parę długich spodni i ja wzięłam dwie bluzy, a reszta same cieniutkie ubrania. I muszę Wam powiedzieć, że miło się zaskoczyłam, że jednak jest tutaj ciepło, mimo że jest to wrzesień, jest ciepło. Na spokojnie na krótkie spodenki i na bluzki na ramionczkach można, bluzka na ramionczkach można chodzić. Także czekam, aż Oli się wykąpie i ruszamy nad morze. Jeszcze nawet nie wiemy, <laughs> którędy tam dojść, mimo że jest 50 metrów od nas, także ahoj przygodo. No i póki co to tyle. Odezwę się do Was na pewno już z nadmorza. Zobaczymy, czy jest ciepła woda. Ludzie się kąpią w morzu i na basenie, więc myślę, że jest dosyć ciepło. Także już nie przedłużam i widzimy się później. Poza tym mam nadzieję, że właśnie vlogi z wakacji Wam się spodobają, tak jak co roku. Także oglądajcie dalej. My właśnie wróciliśmy z plaży i jak mogliście zobaczyć w przebitkach, jest po prostu przepięknie, przepraszam, ale jest tak głośno, bo tam się odbywa mecz w basenie. Ja już czuję, że opaliłam ramiona, ale jest naprawdę rewelacyjnie, jest super zejście do morza, łagodne, więc jutro idziemy od razu na plażę się kąpać. A dzisiaj już sobie siedzimy na zewnątrz lobby baru I ja piję sobie gin z tonikiem, Oli piwko. Jest tak, tutaj dodaję zdjęcia na Insta Stories i na Instagrama, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Zawsze mojego Instagrama, jak i Olego macie w opisie pod każdym filmem. Także my sobie odpoczywamy, czekamy na kolację, no i potem dalej będziemy odpoczywać. Jutro idziemy na plażę się pokąpać. Jutro mamy też spotkanie z rezydentką. Muszę zapytać, jak wejść na te klify, bo stamtąd mogą być naprawdę ciekawe widoki. Jeżeli chodzi o lobby bar, no to w środku nagram Wam jeszcze nie raz, nie będę dzisiaj Wam wszystkiego zdradzać. Natomiast my sobie siedzimy w takim miejscu, super beczułki, tutaj mamy kanapy i tu właśnie sobie siedzimy. Także odezwę się jeszcze do Was wieczorem, a tymczasem musimy się napić czegoś, bo jest naprawdę gorąco. To dzisiaj już pokazać.
Dobra.
Zdecydowaliśmy się jeszcze na przekąski pomiędzy kolacją i wzięliśmy sobie hamburgery oraz pizzę i ja wzięłam jeszcze melona, dobra?
Dobra.
No właśnie, także sobie siedzimy teraz na tarasie i jemy przekąski. I tak będzie codziennie, na pewno sobie jeszcze coś zjemy. Ja obiad zjadłam, ale jestem troszeczkę głodna, także zaraz wciągam. No i melon, uwielbiam melona. Jest przepyszny, słodki i dojrzały.